Siemaneczko, z tej Lukas, witam was w nowym odcinku na kanale z G cztery. Dzisiaj sobie przetestujemy jakąś skrzyneczkę na stronce. Ostatnio testowaliśmy sobie Vivid Blooma za dwieście czterdzieści złotych i na jak na początku oddawała średnio, <clears throat> tak pod koniec odcinka całkiem ładnie sypnęło. E, oczywiście z moim kodem promocyjnym Lukas macie pięć procent bonusu do wpłaty i skrzynkę Milspec na start. E, to tak dla przypomnienia, jakbyście zastanawiali się, jakiego kodu użyć. E, Milspec'a sobie oczywiście otworzę, przetestuję, jak dzisiaj dropi. E, pięć siedem StatTraku Scumbria, złoty dwa dwanaście. Ostatnio kosztowało nawet poniżej złotówki, także widać, że te skiny też drożeją. Także spoko, złoty dwanaście, nawet nieźle jak na e, Milspec'a. E, otworzymy sobie też oczywiście skrzynkę za szósty poziom. I zobaczymy, co dzisiaj wydropi. Dawno nie wydropił mi żaden z tych skinów i nadal nie dropi, szkoda. Mamy teraz e, M K Nitro za złoty osiemdziesiąt. Otworzymy sobie jeszcze skrzynkę za wbijanie poziomu. Mam aktualnie brązowe, mm, bo jeszcze nie wbiłem, e, diamentowej. Oj, tutaj Golden Coin niestety nam nie wyleci. Mamy P dziewięćdziesiąt, czyli najdroższy ze skinów tutaj szarych. Także całkiem spoko. Mam całkiem sporo skinów. Sprzedam sobie chyba wszystkie dwa tysiące, ok. jedenaście tysięcy mamy, to w sumie mamy dość sporo pieniążków. Mm, także można coś fajnego potestować. Jakąś droższą skrzynkę. To dziesięć procent luksury. No mógłbym przetestować, ale w sumie... No w sumie można było przetestować dziesięć procent luksury za dwieście siedemdziesiąt złotych. Yy, także w sumie tak, potestujemy sobie ją dzisiaj. Nie wiem, czy się kiedyś testowałem, yy, ale jak nie, no to idealnie w sumie. Także lecimy. Pierwsza skrzyneczka. I mamy, mamy Digla. Hand Cannon za dwa tysiące. Okej. A skrzynka za dwieście. Czyli siadło. Ej. Halo? Battle Skirt? Fact... Factory New. Ej. Halo? Co tu się dzieje? Nie wylatujemy w ogóle. Okej, jest Scar pierwszy. Otwieramy dalej. Dobra. Te pierwsze dwa otwarcia były e, dość ciekawe, że nam to wypadło. No i niestety teraz zaczynamy trzeci e, Scar z rzędu. Nie zatrzyma się niestety na e, Nighcie. M cztery, ile taka M cztery dziewięć tysięcy kosztuje. Jest, ale te ceny poszły w górę naprawdę e, całkiem sporo.
Okej, przejdźmy sobie do bitwy i zróbmy sobie bitewkę. Oczywiście jestem nadal sporo na plus, dziesięć procent Luksury, ona jest tutaj na dole. Zróbmy sobie razy trzy na trzech graczy i trzeba liczyć na to, że coś mi wyleci. Najlepiej jakby mi coś wyleciało i botom też by coś wyleciało, oczywiście tańszego, no i wtedy było Bailando. Wtedy byłoby super. Najlepszy w ogóle scenariusz. Co lepszy scenariusz to by było, jakby mi wyleciał Fade na przykład, albo właśnie ten Knight za dziewięć tysięcy. Bo Knight jest w sumie najdroższy. Mm, ale tak minimalnie, żeby po prostu coś mi wyleciało, no bo jednak ze samych skarów tak średnio profit będzie, bo raczej go po prostu nie będzie. No i niestety będzie losowanie między trzy osoby, która zgarnie nieziemską kwotę. Złoty dwanaście, no to naprawdę. I bot Jerry, złoty osiem nawet, jeszcze mniej. Jeszcze mniej. No dobra, no to zwiększę sobie do czterech, bitwa za tysiąc złotych. No i lecimy, zobaczmy bonus. Może już nawet lecieć na Waja. Także też fajnie. Co mi wyleciało ostatniego? E, Gloczek. On tutaj w ogóle dzisiaj jest? Nie ma go, to bo to tamta bitwa była tańsza. Także te bonusy były też inne. No mam nadzieję, że coś mi wyleci. Na początek bardzo ładnie oddała ta skrzynka. Teraz nie oddaję dosłownie nikomu. Także średnio. Mm. No i mam nadzieję, że ostatnio chociaż coś odda, no. Dawaj. G cztery. Ajajaj. No i nic, no i tysiąc złotych poszło w sumie na skiny za pięćdziesiąt groszy w sumie. Wygrywa bot chat, złoty czterdzieści cztery, okej. Okay. No to co, spróbujmy jeszcze raz, no bo w końcu musi oddać, no w końcu musi oddać. Najwięcej procent mamy na Street Tigera mhm, w stanie Factory New. Coś ciekawe. Tutaj mniej procent mamy na Battle Scar, to jest o wiele tańszy. Eee, no i mamy też zero dwanaście na tej Knighta, który jest najdroższą w sumie przedmiotem w tej skrzynce. A na Fade'a mamy najmniej procent, ale on nie jest też y, najdroższym tutaj skinem. Także ciekawe jest to rozłożone. No i zobaczmy. Yy, no, będę miał kolekcję skarów, jak wygram tą bitwę. Tak jak przewidziałem. No i zobaczmy, kto wygra. Kto wygra te skary. No i mamy Crashera. No nie wygrałem jeszcze ani razu remisu. Średnio. Dobra, w końcu musi oddać, no. Znaczy już oddało na początku, ale chciałbym, żeby też bitwie oddało. Jednak nie jest aż taki mały procent na to, żeby trafić coś fajnego. Ta C Z w ogóle dwa tysiące Factory New. Te ceny tych skinów w kolekcji, gdzie jest Dragon Lore, ten Cobblestone. No ceny są nieziemskie po prostu.
Tak samo ten Digielek też jest z kolekcji Cobblestone. Tak samo oczywiście jak M K Knight. No i mamy Digla. Mamy Digla za dwa tysiące. To jest to bardzo dobry traf. Eee, no i mam nadzieję, że ktoś jeszcze coś trafi, no, żeby jednak zwiększyć ten profit, nie tylko te dwa tysiące. Okej. Welcome to Jungle. Battle Scar za dwa tysiące osiemset złotych. Hot Rodzik teraz wlatuje za cztery tysiące i na szczęście wygrywamy. Bo już było naprawdę blisko. cztery tysiące trzysta, cztery tysiące osiemset, także dziewięć tysięcy wpada na nasze konto, także powiem wam, że bardzo się cieszę w sumie z tej wygranej. Eee, jest w ogóle coś do wypłacenia? No nie, widzicie, wszystko jest, e, w dostawie, czyli niczego nie ma. A, oznaczymy sobie te droższe przedmioty i sprzedamy te tańsze. No dobra, no to może na koniec jakaś bitewka na czterech, w sumie czemu nie? E, na czterech to zawsze może, e, oddać komuś, no bo cztery osoby już otwierają te dziesięć procent, no to komuś musi wylecieć. Także na czterech, czterech graczy. Tworzę bitwę, przywołuję boty, no i co? Lecimy. Ciekawe, jakie nam tutaj boty doda. Oby nie Chada i Crashera. Henry, Chad i Ryan. No i mamy tego Chada. No i zobaczymy, kto wygra. Obym coś trafił. Mamy. Mamy maga za tysiąc dziewięćset. Okej, dobry początek. Drugi mag, ale no tutaj bot Chad trafił Hot Roda, no i ten Hot Rod na razie daje mu zwycięstwo, niestety. I tak się pewnie to zakończy. Ostatnia skrzynka. Trzymamy kciuki. Niestety, przegrywamy. Przegrywamy z botem Chadem, a szkoda. trzy dziewięćset, cztery trzysta, czterysta złotych różnicy niestety zrobiło całą tę bitewkę. osiem tysięcy zgarnia sobie bot Chad. Szkoda. To mogło być nasze. No ale cóż, bywa i tak. Ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz i widzimy się w następnym odcineczku. Cześć, cześć.